Prezentacja Audi A6, model C6 z poszukiwanym silnikiem na polskim rynku 2.4 benzyna, V6, 177 koni, skrzynia manualna sześciobiegowa, 2006 rok, auto świeżo sprowadzone ze Szwecji, trzech właścicieli prywatnych od nowości, co jest bardzo ważne. Auto na bieżąco serwisowane, pełna książka serwisowa. Fajnie wszystko poopisywane, co było wymieniane. Świeżo po wymianie tylnych tarcz i klocków. Przy ostatnim serwisie było to robione w Szwecji. Wersja Quattro, napęd na 4 koła. Bardzo bogate wyposażenie jak na 2.4 benzynę. Rzadko się takie auta zdarzają. Dużo mamy tych 2.4 benzyn, ale nigdy z takim wyposażeniem nie mieliśmy. Tutaj mamy szyberdach z systemem schładzania, mamy baterię słoneczną, może nie widać przez te krople, ale jest bateria słoneczna, która w bardzo ciepłe dni podtrzymuje schładzanie. Samochód sam się schładza do jakiejś ustalonej temperatury. Mamy wykończenie w alkantarze, w drewnie, nagłośnienie Bose, sportowe fotele. Fotele tutaj mają jakieś takie delikatne przetarcie, ale auto ma 240 tysięcy przebiegu, więc jest to fotel sportowy, o który cały czas zahaczamy o tą wersję, o tą część, także no, może mieć jakieś tam ślady zużycia. Z naszego punktu widzenia naprawdę samochód wygląda bardzo ładnie w środku, jak na jasne wnętrze jest bardzo zadbany. Jest wersja wyposażenia naprawdę bogata, drewniana gałka zmiany biegów, klimatronik dwustrefowy, podgrzewane fotele z przodu, nawigacja MMI, nie ma polskiej mapy, mapę trzeba sobie dokupić. Wyświetlacz już ten lepszy. Tutaj mamy wyświetlacz fix, odpalimy samochód. A to widzę, że mało paliwa jest, także będziemy musieli zatankować. Wyświetlacz fix to też fajnie, nie w każdym jest modelu. 245 tysięcy przebiegu, wszystko udokumentowane. Wersja Quattro, dodatkowo z chładzaniem. Także naprawdę bardzo bogata wersja. Oczywiście ksenony, tak. Z takich rzeczy to już przy tej wersji wyposażenia to już standard. Tył praktycznie jak nowy. Niestety do auta nie mamy drugiego kompletu kół. Mamy za to drugi komplet dywaników. Samochód bardzo zadbany. Nic nie jest powycierane.
Kompletny, z pełną historią serwisową, bezwypadkowy. Miał lakierowane kilka elementów, mają po 200-250 mikronów. No ale nie ma żadnych rys na tym samochodzie. Auto z 2006 roku, więc podejrzewam, że to jest właśnie przyczyną różnego lakierowania, tak? Tych elementów. Na pewno były lakierowane prawe drzwi, jedne, drugie i prawy tylny błotnik. I lakierowana była maska. No, maska jak na Szwecję w ogóle nie ma odprysków praktycznie. Zderzak z przodu tak samo. Naprawdę ktoś, kto użytkował ten samochód, to bardzo, bardzo dbał o to auto. Cena na gotowo w granicach 30 tysięcy. Nie zapominajmy, że jest to wersja Quattro w manualu, na dużej akcyzie, także no i naprawdę super, super auto wyposażone. Jak ktoś szuka, to tych samochodów w takim wyposażeniu praktycznie w ogóle nie ma. Także zapraszamy.